Izabella Łukomska-Pyżalska zaczynała karierę od pozowania w Playboyu, a dziś jest wziętą bizneswoman z milionami na koncie. W mediach społecznościowych lubi chwalić się wystawnym życiem i bajońsko drogimi samochodami. Niestety na jej majątek zaczaili się złodzieje. Nieco ponad tydzień temu media obiegła informacja o tym, że dwa luksusowe auta Izabelli zostały skradzione. Złodzieje wyciągnęli kluczyki z domu i wyjechali autami za dwa i pięć dziesiątych miliona złotych, relacjonowała milionerka na łamach Faktu. Łupem złodziei padły Porsche Cayenne i Mercedes G A M G sześćdziesiąt trzy. Izabella wraz z mężem wyznaczyli aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych nagrody za skuteczną pomoc w odnalezieniu samochodów. Do akcji poszukiwawczej wkroczył nawet polski James Bond, czyli detektyw bez licencji Krzysztof Rutkowski. Była prezes Warty Poznań zwróciła się też z apelem do ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry, pisząc, że zapewne jest mnóstwo ważnych spraw wagi państwowej, ale może warto też zwrócić większą uwagę na przestępstwa, które dotykają wszystkich obywateli. Niedługo później wielkopolska policja poinformowała, że udało się odnaleźć jeden z samochodów. Policjanci z K W P w Poznaniu zatrzymali osoby podejrzane o kradzież dwóch luksusowych aut należących do pani Izabelli Łukomskiej-Pyżalskiej. Odzyskali także jedno z aut, Porsche Cayenne Turbo S, ukryte koło Zielonej Góry. Do aresztu trafiły cztery osoby, czytamy w komunikacie na Twitterze. Do wpisu dołączono zdjęcie samochodu, rozłożonego na części. Strach pomyśleć, w jakim stanie jest drugie z aut.